To jest coś takiego, jakbyśmy zaczynali od waltorni albo tuba, potem pojawia się wiolonczela, a na koniec ujawniają się smyczki. Przez altówki aż do skrzypców. Tak, tak, tak wygląda zakres obrotomierza, jeżeli chodzi o dźwięki w Alpinie. Jakby co, o Jezu, to sport to moje drugie imię. Chodź Figa, ty jesteś lepszym sportowcem niż ja i niczym czołowy futbolista drużyny typu... Zabrał mi. Daj. I niczym czołowy futbolista drużyny typu Izolator Boguchwała albo Huragan Wołomin mogę sobie poćwiczyć grę w piłkę. Piłka jest przegryziona przez moją piękną sukę, którą ślicznie łapię, proszę bardzo. Oddaję narzędzie pracy i przystępuję do testu, który idealnie nadaje się jako propozycja samochodu dla czwarto- albo piątoligowego piłkarza. Tak, tak, moi drodzy. Alpine, tak nazywa się ta marka, nowa, francuska, manufakturowa, skromna, dyskretna, no nie, dyskretna to akurat nie. Auto dwuosobowe, dwumiejscowe, bardzo lekkie. Jeżeli ktoś jest wysportowanym kawalerem, pięknie umie się zmieścić tutaj za kierownicę. Jeżeli ma odrobinkę fantazji i nie boi się francuskiej motoryzacji, to to jest właśnie samochód dla niego. Ci, którzy grają w znamienitych drużynach, na pewno będą jeździć czymś szybszym, mocniejszym, jeszcze bardziej rozbudowanym, ale ten samochód dla młodego człowieka to jest po prostu no, takie motoryzacyjne spełnienie marzeń troszkę, bo ten samochód naprawdę potrafi bardzo, bardzo dużo dać. Czym się charakteryzuje marka Alpine? Alpine? Kończy się to na E, prawda? Alpine teoretycznie powinno się to czytać. Wszyscy mówią Alpine, bo Alpina kojarzy się z tym nadwornym tunerem BMW, który się mieni odrębną marką. Ja będę mówił Alpina po polsku, Alpina. Charakteryzuje się tym, że przede wszystkim te samochody są lekkie. 1148 kg to jest masa A110 w wersji S, którą będę dzisiaj dla Was testował. Samochód jest bardzo responsywny, bardzo bezpośredni, bardzo pięknie koresponduje z kierowcą i mówi do niego po prostu przez cały czas: bierz mnie, bierz mnie stary, ja jestem twój albo twoja, w zależności kto jest tym kierowcą i możesz ze mną robić co chcesz. 110 z literką S, czyli odmiana usportowiona, ma koni mechanicznych 292. No jest tutaj sztywność, jest sztywność nadwozia, ale jest i sztywność zawieszenia, o wiele większa niż w normalnej 110. SK charakteryzuje się tym, że sprężyny są zestopniowane o połowę twardziej, a amortyzatory dwa razy twardziej. One są jeszcze odelżone specjalnie, te amortyzatory, bo tu się walczy o każdy kilogram, ale rzeczywiście trzeba powiedzieć, że zawieszenie jest żyletą. Na nierównych drogach trzeba twardym być, nie miętkim.
Jeżeli chodzi o samą strukturę nadwozia, przeklasyczne coupé z centralnie zamocowanym silnikiem, bezpośredni konkurent Caymana 718, jak zwał, tak zwał. Samochód mocno osadzony na ziemi, bardzo przysadzisty, bardzo sportowy i kontynuujący tożsamość starej, dobrej Alpiny. To były lata 50., lata 60., kiedy te samochody wyjeżdżały z fabryki. Później marki jakby przez chwilę nie było, ale ten samochód od razu przywodzi na myśl tamtą dobrą, piękną i pierwotną jeszcze starą motoryzację. Nowa Alpina mówi do nas, praktyczność to w ogóle nie jest moja brocha. To nie jest moje zadanie. Ja nie muszę być praktyczny, ja mam wielkie 18-calowe koła, ja mam dwoje drzwi, ja mam dwa bagażniki o łącznej kubaturze ilu? 196. 196 litrów, 101, 96 drugi i już natychmiast proponuję go obejrzeć. Idiotyzmem jest rozpoczynanie testu samochodu sportowego od bagażników, ale w sumie frywolność internetu może nam na to pozwolić. Proszę bardzo. Co tu wejdzie? No nic. Mój tato kiedyś taką teczkę jako pan inżynier, a później pan prezes nosił do pracy, taką skórzaną, tak się rozpinała, to taka teczka by tu wlazła. Ale nic więcej, bo tu chyba nawet kabinówka by nie wlazła. Czy kabinówkę spakowaliście? Spakował kabinówkę, dobry był. Pojechał gdzieś w dalszą wyprawę, ale to się tutaj wybrzuszy wtedy. Moja kabinówka by tu nie wlazła wszakże. W ruchu wielkomiejskim można pobawić się tym oto monitorkiem, który no, sam w sobie nie jest może zbyt spektakularny, ale treści, które się na nim pojawiają, już spektakularne są. Mogę sobie zmieniać wszelkie informacje, włącznie z ciśnieniem turbiny, zasysanym powietrzem. 26 stopni teraz ma powietrze zasysane przez te uszy, które są po lewej, po prawej stronie mojego samochodu. Mam całą grafikę wszystkiego tego, co się dzieje z samochodem. O, moment obrotowy, procentowe wciśnienie pedału gazu. No, kiedyś ja się tym ekscytowałem jeszcze jako kierowca wyścigowy, czynny w systemie, który monitorował zachowanie jednostki napędowej w moim wyścigowym samochodzie. Tam rzeczywiście później w komputerze analizowało te wszystkie dane, które były tak potrzebne nam kierowcom, z jaką siłą wciskam pedał gazu, z jakim ciśnieniem wciskam pedał hamulca. Teraz to wszystko mam tutaj, wszystkie temperatury, wszystkie ciśnienia, wszystkie pomiary, wytwarzane przeciążenia, rysuje się krzywa, można sobie mierzyć czas pokonania od 0 do 50 na godzinę, od 0 do 100 na godzinę, od 0 do 400 metrów, czyli ćwierć mili, hamowanie ze 100 do 0 oraz 0 do 1000 metrów, czyli start na kilometr. Też można sobie zmierzyć bez najmniejszego problemu. O, no przecież takie krzywe to ja kojarzę z Moteka właśnie w mojej wyścigówce. O. Tak, rysuje się krzywa momentu obrotowego i krzywa mocy, tak jakbyśmy patrzyli na gazetowy wykres, czytając test jakiegoś samochodu sportowego. Bardzo to jest piękne. No i temperatury. Temperatura sprzęgła, temperatura oleju w skrzyni biegów, bieg wrzucony i oscyloskop nam się też tutaj włącza, czyli wszystkie ruchy kierownicą, cały monitoring przeciążeń w samochodzie. No bajka, to jest coś, co mnie jara. I nawet wolne chodzenie monitora i to, że trzeba go wcisnąć za każdym razem po 3 razy, żeby zadziałał, no. I lap timer na końcu jest jeszcze, jak ktoś jedzie na tor, może sobie okrążenia mierzyć.
No i drugie dzieło wiedzy inżynieryjskiej, jak mawiał klasyk. No tutaj to <laughs> nawet kask zawodniczy chyba nie wejdzie. No może jeden wejdzie, maleńki otwór, ale to struktura nadwozia wymusza braki funkcjonalności. I ja się na to godzę w takim samochodzie. W normalnym aucie bym się na to nie godził, a tutaj się godzę. Gdzie jest silnik? No tak jak w 718 jest umiejscowiony tutaj centralnie, żeby go przeserwisować albo żeby dodać mu jakieś płyny eksploatacyjne, albo cokolwiek, whatever. To teraz jak mamy pół godziny, trzeba odkręcić trzy motylki, gdyż trzeba twardym być, nie miętkim. Pierwszy. Drugi. Aż w mordę. Tu jest tak ciemno. O, jest. Dobrze, to nie jest relacja na żywo, co? Że kamera wszystko przyjmie. Dobra. I teraz co my tu mamy? Mamy możliwość otwarcia tejże tylnej szyby. Bagażnik można zamknąć. Jest nawet cynkwajs, zwany również wichajstrem, który pozwoli nam się tutaj oprzeć. No i cóż my tutaj mamy? No już prawie mamy silnik, ale zanim do niego dotrzemy, to mamy jeszcze 16 takich mikrobolczyków odkręcanych. Figa, ty się nie patrz, bo ja ci już tej piłki nie będę rzucał teraz, bo ja teraz zajmuję się pracą. O, poszła sobie, jak ona wszystko rozumie. O! Tada! I proszę bardzo, mogę tutaj zalec. Cóż my tutaj mamy? Mamy tutaj turbo doładowane 1.8. Turbina pręży się tutaj, widać pięknie wysokie temperatury, w których ona spoczywa na co dzień, aż fioletowieje ta blacha tutaj. Poprzecznie zamontowany motor, znany oczywiście z gamy Renault, ze skrzynią biegów automatyczną, dwusprzęgłową. Nie jest to najlepsza konstrukcja niestety, jest bardzo trudna w serwisowaniu ta skrzynia, bo są tam elementy tak znitowane, że pewne podzespoły są po prostu nierozbieralne. Jeżeli coś tam padnie, to trzeba kupować nową, nowa kosztuje ponad 2 dychy, także jak ktoś nieumiejętnie obsługuje automat, to będzie miał drożyznę. Tutaj, jak w Ferrari 458 Italia, guzik przełącza się w tryb sport, zmieniają mi się zegary, zmienia mi się ubarwienie całości na moim ciekłokrystalicznym wyświetlaczu. I zaraz będziemy próbować się tutaj troszkę... O, już mi tyłek naddało. Auto jest narowiste, za każdym razem ten tył jest troszkę bardziej dociążony niż przód, więc on długo, długo trzyma, ale jak puści, to i tak się daje bardzo dobrze kontrolować skubaniec. Chyba nie będę tego zamykał teraz na ujęciu, bo nie mamy kolejnych 46 minut, żebym to zrobił, ale powiem wam, że tak rasowy samochód z tą szybką tutaj, z tymi wlotami, z tym zasysem powietrza, który jest za głową kierowcy i pasażera. Zobaczcie, aż dziadek się przebiegł, co? Żeby wam to pokazać. Tutaj jest kratka i to nie jest zaślepka, to jest po prostu sam początek układu dolotowego powietrza do jednostki napędowej. To powietrze wpada tutaj, kiedy siedzimy w tym samochodzie. Tak słyszymy cały czas za łbem.
I teraz mam krótką przemowę do Gośki Rdest, z którą się ścigaliśmy zimą w sim racingu. Nasza wspaniała wyścigowa kierowczyni. Gosia, wiem, że się ścigasz w Pucharze Alpine i muszę ci powiedzieć, zazdroszczę ci jak sam skurczybyk. Ten samochód w wersji wyścigowej, czyli jeszcze lżejszy, jeszcze bardziej nastawiony na kierowcę, jeszcze pogłębiający te swoje wyścigowe walory, to musi być po prostu bajka. Także skręca mnie teraz w środku i gratuluję ci tego, że rzeczywiście spinasz tę swoją wyścigową karierę przez cały czas, łączysz dwie serie, ale że jedną z tych serii jest właśnie wyścigowy Puchar Alpine, bo to są samochody do tego stworzone, a ty na bank umiesz ten samochód ogarnąć, także super. Sport i minimalizm, to się musi łączyć. Redukcja masy to jest dzisiaj podstawowe zadanie inżynierów projektujących sportowe samochody. Ta też tutaj nastąpiła nawet względem normalnej 110. I to uwaga, o 1,9 kg, czyli niecałe 2 kg. Tego pakietu tutaj nie ma w naszym egzemplarzu, odelżającego, ale zobaczcie znowu, jaka wyrafinowana dbałość o szczegóły, że jeszcze te 2 kilo, czyli taki no jeden ptyś wypity albo jedna wizyta w toalecie po prostu robi różnicę, czy dopłacać, czy nie dopłacać. Walka o 2 kg to jest piękne w motoryzacji. Przyspieszenie od 0 do setki 4,4 sekundy. Bardzo dobry wynik, absolutnie porównywalny z 718. No cóż, nie w sprincie jednak rzecz cała tkwi i clue. Ten samochód jest naprawdę fenomenalnym zjarem, jeżeli chodzi o wąskie, kręte drogi, o takie motoryzacyjne przemykanie się, przesmykanie się, łączenie tej rajdowej tradycji z wyścigową nowoczesnością. To są takie cechy, których dzisiaj w samochodach nie ma. Dzisiaj samochody są nijakie, dzisiaj samochody są bardzo do siebie podobne, dzisiaj samochody są bułowate, są przesycone masą, a Alpine mówi: ja będę kontrą, ja będę odwrotnością i dam ci to, czego ci inni dzisiaj nie dają. Taki prawdziwy, purystyczny, motoryzacyjny old school, ale w bardzo wyrafinowanym wydaniu. O, Mickiewicz mi się włączył teraz nagle, zaczynam pokrzykiwać, bo w samochodzie jest głośno, ale jednocześnie słowotwórstwo tak ubogacone wynika tylko i wyłącznie z jarania się tym samochodem, z pełnej, czystej, samczej ekscytacji. Cóż my jeszcze tutaj mamy? Tempomat z Dacia Logan. Tak, Dacia Duster, Dacia Sandero. Taki pasywny tempomacik można tam zobaczyć. Ale mamy też coś, co mi przywodzi na myśl stare, dobre Lamborghini Huracan, czyli potężne, zimne, metalowe manety, które są umieszczone nie przy kierownicy, tylko przy kolumnie kierownicy. Jako stary wyścigowy wyga mogę Wam powiedzieć, że takie rozwiązanie jest najbardziej purystyczne, najbardziej rasowe, czyli manetki nie kręcą się razem z kołem kierownicy, tylko zmieniamy je. Zawsze wiemy wtedy, gdzie one są. Nawet jeżeli skręcam gdzieś, to jestem w stanie do tej manetki gdzieś sobie tutaj łapą dopaść i ją zmienić. System infotainment, no rodem z poprzedniego Renault Clio. <laughs> To nie są komplementy niestety, moi drodzy, to nie są komplementy, bo faktycznie dbałość o Jednostkę napędową, dbałość o trakcję, dbałość o sylwetkę tutaj widać. Natomiast nie widać dbałości o te detale, z których tak naprawdę kierowca korzysta na co dzień. To są wszystko elementy starszych generacji. Jak przytrzymam przycisk Sport, przechodząc z trybu Normal, to mi się pojawi tryb Track. Wtedy mam ograniczony system ESP. Tutaj nie ma co prawda mechanicznej szpery, tutaj za ograniczenie mechanizmu różnicowego odpowiada elektronika. Ona to robi w sposób dosyć brutalny i trochę sztuczny. To nie jest urządzenie, które mi najbardziej odpowiada i pasuje, ale jest, bo musi być, bo to jest bezpieczeństwo. Bez systemu kontroli trakcji przy 292 koniach moglibyśmy wyfrunąć na pierwszym zakręcie, a tak może wyfruniemy nie na pierwszym. Czas na krótką symfonię. Zimny jest. O. No i za to można ten samochód pokochać. No. Świst, gwizd, pomruk, dużo basu, ale i wysokie tony. Jak taki dobrze zestrojony amplituner, gdzie zaczynamy regulację od poziomu 0, a potem dodajemy trochę góry, trochę dołu, zdejmujemy trochę środka i zaczynamy się tym dźwiękiem bawić. Tutaj też się tym dźwiękiem w ten sposób pobawić można. Posłuchajcie. Będzie dobrze. Czy mi ten samochód pasuje? Bardzo mi pasuje. To jest auto, które rzeczywiście chciałoby się w garażu postawić. Czy byłbym skłonny wydać na niego, no w wersji bazowej prawie 300 tysięcy, doposażywszy go nieco, może być tam nawet 320 tysięcy złotych. Czy warto byłoby dołożyć kilkadziesiąt klocków i kupić 718? No, być może tak. Tamtych samochodów jest mało, tych samochodów jest mało. Porsche to marka elitarna, Alpine też w sumie jest marką niszową, marką elitarną, marką, której prawie nikt nie zna. Jak mówimy Alpine, Alpine, co? Gdzie? Jak? Nigdy nie słyszałem. I to jest plus, i to wielki tego samochodu. Fantastyczna trakcja, piękne manetki, super pozycja za kierownicą, bardzo dobre samo w sobie koło kierownicy, świetny monitoring tego, co czyni kierowca, bardzo profesjonalny, na bardzo wysokim poziomie. I tego chyba od takiego samochodu wymagamy, że są tutaj różne elementy stare, przejęte z koncernu Renault, z innych modeli. Ja bym się o to nie obrażał, bo jeżeli taka marka chciałaby stworzyć taki samochód od podstaw i zaimplementować tutaj tylko i wyłącznie swoje patenty i swoje pomysły, ten samochód musiałby kosztować dwa razy tyle. Taka niestety jest prawda brutalna i na pewne ustępstwa trzeba iść.